A ja wchodzę do klubu, patrzę, fajna dupa, łapię ją za rękę, idziemy na plażę. Zakładam okulary, leżę sobie na plaży, podchodzi do mnie fajna dupa, to mam ciary, aha. Chcę być bardzo zjarany, wyjmuję obok niej szluga, ona się na mnie patrzy, aha. No bo widzi we mnie dziary, biorę ją za rękę, idziemy do wody, aha. Ona patrzy na mnie grzecznie, no i czuję jej dotyk, aha. A ja wchodzę do klubu, patrzę, fajna dupa, łapię ją za rękę, idziemy na plażę, ej, ej, ej. Jebać mnie ci, którzy zakazują nam robić melanż. Jesteśmy jeszcze młodzi i możemy dużo robić. Leje się tu woda, może ta nuta się w końcu uda, aha. A ja wchodzę do klubu, patrzę, fajna dupa, łapię ją za rękę, idziemy na plażę. A ja wchodzę do klubu, patrzę, fajna dupa, łapię ją za rękę, idziemy na melanż.
A ja wchodzę do klubu, patrzę, fajna dupa, łapie mnie za rękę, idziemy na plażę.
SeverBeats 2.